Go! Go! Nie, kurwo! Żydowska! 61. Żyjesz? W dupie mam twoją deskę, kurde, no. Biegnij! Raus! Raus, biatch! Biatch, raus, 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 co to jest? Gotu cola? Gotu cola jakaś. Chuj ci wie, co to jest. I z czym to się je? Czas na maczetę. Maczeta, maczeta, maczeta. Jaki mam poziom w ogóle? 22, 23. Zaraz 24 będzie. Jakoś nie podniesam zbytnio tymi poziomami. Pewnie zapytacie się, dlaczego ja wrzucam to na stare konto zamiast na nowe. A bo tak wyszło. Bo więcej mi ogląda na starym. No. Nowe jest zapasowe. <laughs> Więc dokończę na starym, znaczy na starym koncie, no.
What the hell happened here?
Co to się stało do diabła? Nie wiem, ktoś dealera spotkał albo się pokłócił z dealerem bardziej. O, apteczka.
Is this infection all over the island?
Przyda się.
Jesus Christ. They were caught totally by surprise.
Mhm.
This is never gonna end, is it?
Aha, aha. Otwieraj drzwi, kurwa.
Get inside quick. I will open the door for you.
I hope Mowen is still alive.
Otwieraj drzwi! Bo jak... Otwieraj drzwi! Siema, siema, co tam u was? Nagranie. Macie jakiegoś batonika?
I'm riding in a 4x4 following a group of survivors heading into the
Where is Mowen?
Niam, niam, niam.
jungle.
Get into that woman.
Apparently, someone on the radio is leading them to the source of this
O. Uleczyć to.
sickness.
Marva, those crazy motherfuckers came crashing in here like bloody animals.
There's supposed to be some kind of a lab hidden in the jungle.
Amazed anyone is still alive.
Could this be some sort of experiment gone wrong? Some kind of animal-borne disease, like swine flu or bird flu that's mutated?
Anything useful?
Leśnika.
If this spreads beyond
I take care of business for you.
Chuj z tym alkoholem, nie zbieram.
Banoi, if we were to hit a major population center, it could be the end of everything.
Everything gone crazy.
People need to know what this is.
Ej, kurwa.
Maybe they...
Depends on what it is.
Przeszukaj.
Okej. O, psuty nóż. Dwa wbite w oko. Wotę.
Lucky for us, we heard on the radio. Go there.
Nie.
No.
You say no can do, I say.
A, z nim też trzeba. A to misja nie dodatkowa, tylko
Go there.
You got it.
ta potrzebna.
All right, just hurry. Those bloody...
If you want to get those sons of bitches, you better hurry.
Znaczy główna, no. Misja.
There is a shortcut up to the village leading through the canyon and across the Go that way and you will sneak up on those bastards.
To jest główna misja. No, lidę, kurwa. Pierdolisz tam. No jebany jesteś chyba nieźle. Czekaj, spróbuję z tego kija coś zrobić, ty. Jakieś kurwa coś. Elektro, maczeta, nóż nurkowa. Maczeta. Elektro, pod napięciem. Pod napięciem. O kurwa, ale będzie. Skomleć. O! Zajebista. Ile to ma ataku? Znaczy jaką wykurwistość? Prawie... Ja pierdolę. 600. To nieźle, kurwa, nieźle. Dobra, trzeba naprawić co nieco. La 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 la. Ajajajaj. No, dobra. Zapierdamy gdzieś. Gdzieś do jakichś murzynów. No, Gothic trochę. <laughs> No idź, debilu. Przez te bambusowe chujstwa. Kurwa mać. Zrobili jakąś Afrykę dziką. Ja też zapierdalam jak jakieś dzikie zwierzę. Zamiast iść po tym. Kurwa, po jakimś tym. Po mostku. Nie dyszaj tak, kurwa, skomlesz jak moja była. Zaraz coś ci przypierdoli. Dobra, trzeba ekwipunek zmienić. To trzeba wyjebać. Czy nie wyjebać, no bo się potem sprzeda czy coś, nie? Mamy noże. To, no, nożem trochę. Pobawmy się. Kurwa, znowu mać. Pierdalej, leszczu. No kurwa, ale jebany mocny. Widzieliście, kurwa? Gnoja?
No i to ciężko. Jak skurwysyn. <clears throat> No idziemy. Idziemy, idziemy. No. Wymarłe miasteczko jakieś. Sama nazwa mówi, że będzie hardkorowo. Kurwa! Pizdu. Życiem kurwa ciężko, trzeba apteczki donosić pojebane. A to droga impreza. Takie RPG trochę takie. Jakby to nie wiedział. Co tu w ogóle jest? Kasa?
Well, what do we got here?
Kasa. Zaraz się zajebie. Kurwo! O to ten trujący skurwyl. Zdechłeś? To cacy. Wiecie co? Mam jakieś kurwa złe przeczucie. Coś tutaj wyskoczy. Bum. Zrób bum, kurwa. Bum, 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 bum. Kurwa mać. Ja pierdolę, wiedziałem. No kurwa. Dawaj ten drugi nóż. Ja pierdolę, jaki skurwiel. Ale najebałem im. Mi też w sumie najebali. Żeby nie było. Co to kurwa jakieś pochodnie? Już zdechłeś? Czekaj, mam na ciebie niespodziankę, skurwysynie. No, o kurwa, ile kasy. Ło, mocny młotek, kurwa. Będę łamał kości. Tych popierdoleńców. No idź, kurwa. Mam złe przeczucie, kurwa. Kurwa, co to za popierdoleńca, ty? Co to kurwa jest? Jakiś zajob, kurwa, z gimnazjum. Bo ze studiów. <laughs> No. O kurwa. To coś do mnie biegnie?
Zdechniesz, kurwa. O ty kurwo. Zajebał mnie. Jakim cudem? Że się biłem, kurwa! No bez jaj. Przecież go napierdalałem, no. Kurwa, jakiś wymyślał jakieś Pokemony. Kurwa. Chodź, skurwielu. Myślisz, że co, jesteś taki twardy, kurwa, łeb ci obetnę? Łeb ci, kurwa, zetnę, zobaczysz. Kurwa, na kopanie nie działa, ty. Wreszcie się zajebałem. Obrażenia od broni jednoręcznej. Zabicie przeciwnika zwiększa na 5 sekund zadawanie obrażenia. O, na 5 sekund, powiadacie? O, chuj tam. Aj tam, chuj tam. Ciekawe, ile tego jeszcze chujstwa wyskoczy. Ja w ogóle umiem pływać? No, to w sumie się chyba utopić nie da. Ale nie pamiętam. Czy się da utopić, czy nie da się? Tak, skurwielu, łeb ci ściąłem. To jeszcze żyjesz? Teraz ci rozjebałem. Fajnie twój móżdżek wpadł do wody. Powinna być tak woda się fajnie farbować powinna, no ale dobra. Gra nie jest aż taka chujowa, no. Pod tym względem.
Anything useful?
Są gorsze, <laughs> Dobra, mam młotek. Tylko gwoździ mi brakuje. Pewnie w ekwipunku gdzieś mam. Jakiś jeden gwóźdź. Się znajdzie, myślę. Przywieź matuetero, co?